Żyjemy naprawdę w takim kraju, w którym no, nie ma tej edukacji seksualnej. Te dziewczyny nie wiedzą nawet, jak wyglądają ich narządy rodne, nie wiedzą, jak nazywać. No to jest na inną rozmowę, ale myślę sobie, że fajnie jest, żeby zachęcić jednak, żeby sobie to lustereczko przyłożyły. I lustereczko powiedz przeciek.
Tak, ale jak ma 9 lat, to służy nie zaglądać.
<laughs> To jest
Zdecydowanie jestem za.
Tak, żeby nie zaglądać, nie interesuj się, nie patrz tam, nie patrz.
Tak, nie, no to w ogóle,
I to
Tam na
no.
powinno być.
dole, tam na dole.
No tak, no.
Nie patrzymy.
Dlatego później nie przychodzą i nie mówią o suchości pochwy, o problemach seksualnych u was, no bo po prostu to jest temat tabu.
No a kto je ma tego nauczyć? Rodzice nie pytali, nie rozmawiali o tym.
Tak.
Edukacja zdrowotna, która niestety ma być nieobowiązkowa, uważam, że to jest w ogóle skandal, bo uważam, że powinna być wprowadzona po prostu i bez żadnych konsultacji społecznych. To jest edukacja zdrowotna.
Właśnie.
Ale wszystko się wysypało dlatego, że zaczęło się najpierw od edukacji seksualnej, potem ją wciśnięto w edukację zdrowotną i teraz mnóstwo ludzi ma podejrzenia, że ta edukacja zdrowotna to jest też tylko po to, żeby była seksualna i żeby seksualizować. I słuchajcie, no ja widzę petycję teraz przed początkiem roku szkolnego na Facebooku, żeby podpisz to, żeby twoje dziecko nie brało udziału w edukacji zdrowotnej i tak dalej, bo wiadomo, że to lewica chce twoje dziecko zepchnąć na drogę lewactwa, LGBT i tak dalej. No nóż się w kieszeni otwiera, naprawdę, bo edukacja zdrowotna jest tak ważna, bo to jest to, o czym my mówimy, Tadziu.
Tak.
To jest ta dieta, to jest ten sport, to jest ten sen, to jest ten stres, to jest ten seks i to są te społeczne relacje.
Świadomość profilaktyki.
Udało mi się wszystkie wymienić.
Ale ładnie.
Mhm.
I to jest edukacja zdrowotna, że trzeba badać piersi, że trzeba robić USG, że trzeba chodzić do lekarza, że jak się ma
Cytologię.
Tak.
nieprawidłowe, szczepić się na HPV, może o tym też pogadamy. To jest edukacja zdrowotna, bo my dostajemy to życie, nie dostajemy do niego instrukcji obsługi, tylko po prostu lecimy, <laughs> tak? I to czasem pełną petą i potem kończy się zderzeniem ze ścianą, jest zawał i udar.
Tak.